Bohaterką tego filmu będzie pani Ola, która w roku 2017, miała wówczas 22 lata, zdecydowała się zmienić diametralnie swój wygląd i wykonać tatuaż na gałkach ocznych, tak by ich biała część stała się czarna.
Oczy czarne.
Jak sama mówi, zawsze chciałam mieć wytatuowane oczy. Uważałam, że pasują do mnie. Serdecznie Państwa zapraszam na film. Pani Ola długo szukała tatuażysty, który podejmie się wykonania jej tatuażu na gałkach ocznych, aż w końcu znalazła w Warszawie renomowane studio. Tatuażysta Piotr twierdził, że takich zabiegów wykonał już w przeszłości kilkadziesiąt. Jak się później okazało, to nie była prawda. Tatuażysta wbił igłę zbyt głęboko, tusz rozlał się po gałkach ocznych, no tak chyba miało być, doprowadzając do uszkodzenia nerwów wzrokowych. Pani Aleksandra straciła wzrok w prawym oku, a w lewym oku widzenie zostało znacznie ograniczone. Sprawą oczywiście zainteresowała się prokuratura. Już w maju 2017 roku pani Aleksandra przeszła 3 zabiegi okulistyczne. Udało się ustabilizować ciśnienie w oku i ulżyć jej w bólu. Chciano też wypłukać tusz z oka, ale barwnik wżarł się w tkankę. Okazało się podobno, że tusz był wątpliwej jakości, nie miał atestów i nie mógł być użyty do tego typu zabiegów. A sam tatuaż został wykonany niezgodnie ze sztuką. A jaka to sztuka miała być? Na koniec grudnia 2022 roku sąd w Warszawie wydał wyrok w tej sprawie. Piotr A., tatuażysta, ma zapłacić pani Aleksandrze 150 tysięcy złotych i wykonywać pracę społeczną. Jedno oko pani Aleksandry zastąpiono implantem. Dodatkowo cierpi jeszcze na zaćmę i jaskrę. Pani Aleksandra odcięła się od social mediów, bo ma już dość nienawiści i hejtu, jaki ją tam dotyka. No i co Państwo sądzicie w tej sprawie?
Czy ktoś o zdrowych zmysłach mógłby sobie wbić igłę w oko, żeby zrobić tatuaż? Tatuaż na skórze zostawia rany, które potrafią się goić tygodniami. Co dopiero tak inwazyjny zabieg wykonany na gałkach ocznych. I wszystko po co? Żeby wyróżnić się z tłumu. Białe przemalować na czarne. To się musiało źle skończyć. Od dalszego komentowania tego straszliwego incydentu się powstrzymam, chociaż na kanale o rozpaczy domagającej się rekompensaty mówiłem już wielokrotnie, między innymi w tym filmie, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Napiszcie Państwo, co Wy o tym sądzicie. Dlaczego nikt pani Aleksandry nie odwiódł od pomysłu wytatuowania sobie gałek ocznych? Dlaczego sam tatuażysta tego nie zrobił? Przecież to zupełnie nie ma sensu. Teraz w tej chwili mamy do czynienia z tragedią młodej dziewczyny, okaleczonej już na całe życie. Wszystko wskazuje na to, że w tym drugim oku, gdzie te widzenie jest już skrajnie ograniczone, bo nawet konturów nie widzi, być może straci także wzrok w drugim oku całkowicie i będzie po prostu niewidoma. Tatuażysta już nie będzie nawet, podejrzewam, cieszył się jakimkolwiek zaufaniem. Chyba nie będzie się podejmował już nawet upiększania ludzi w ten sposób, poprzez oczywiście działania mające na celu podkreślić indywidualność ludzi, którzy oczywiście nie omieszkali zaznaczyć swojego istnienia poprzez wymalowanie sobie całego ciała, na przykład jak zrobiła to pewna pani w Wielkiej Brytanii, która ma 800 tatuaży na całym ciele i dziwi się następnie później, że nie chcą jej wpuścić do szkoły na jasełka dziecka. Z mojej strony to na dziś wszystko. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Kłaniam się nisko i pozdrawiam. Król Pustkowia Jerzy Kaśków.